Miasto nabierało kolorytu, rumieńców, jakie było odnawiane. No, tutaj w Białymstoku nie doszło do sprowadzania jakichś tam krów na pokaz czy coś, ale Białystok zyskał na tym ten stadion, który zresztą w tej chwili jest zamieniony w całkiem co innego. Ale wtedy był wielkim osiągnięciem. To było dla miasta plus. A miasto jak zyskało? Całe miasto było odmalowane, piękne, czyste, kolorowe, tynki pozmieniane. No piękna rzecz te dożynki, ale na dożynkach nie byłam. To była za wielka impreza, żeby tam się panie taką nic z tego nizowego dostać. Zresztą może nie miałam specjalnie chęci. Też mnie rozczarował ten cały Gierek, bo <laughs> te wszystkie przemiany Gomułka, potem Gierek, zawsze się spodziewałam jakiejś rewelacji, czegoś nowego. No i początki rządów Gierka no też wskazywały na to, że coś się zmieniło, no zmieniło się trochę na korzyść, ale spodziewaliśmy się czegoś więcej po tym człowieku. No zawiódł, jak cały system, jak cała ideologia. Miałam szklanki takie pamiątkowe, bo wszędzie było pełno pamiątek związanych z dożynkami. Wytłukły się, choroba tak się wytłukła, że ani jedna nie została.